Znasz to uczucie rano, kiedy budzisz się i już czujesz, że jesteś zmęczona, pomimo 8 godzin snu? Jeszcze tak naprawdę nic się nie wydarzyło, ale ty już masz wrażenie i to uczucie, że nie dasz dzisiaj rady. Myślisz, a może się nie wyspałam, może źle spałam, w sumie to 2-3 razy się przebudziłam, a bo to kot, bo pies, bo to narzeczony, bo to mąż, bo to dziecko. Ale tak naprawdę w głębi duszy wiesz, że to nie o to chodzi. To zmęczenie, które się pojawia nawet po przebudzeniu, po całej nocy snu, ono siedzi gdzieś bardzo, bardzo głęboko ukryte. To jest to zmęczenie, którego nie naprawi kawa, nie naprawi wyjście z przyjaciółką, nie naprawi weekend w spa, ani nawet urlop. Problem polega na tym, że my kobiety potrafimy udawać to, że jest dobrze zbyt długo, że jesteśmy takie silne, takie Wonder Woman. Tak naprawdę to można powiedzieć, że mamy w tym doktorat. Jesteśmy specjalistkami. No bo przecież trzeba wstać, trzeba zrobić to śniadanie, tą kawę, wyszykować dzieci, nie wiem, wyprowadzić psa, ubrać się, wyszykować, pojechać do pracy, po pracy zrobić zakupy, odebrać dzieci, zawieźć na zajęcia dodatkowe, ale też pamiętać o tym, że trzeba się uśmiechnąć, odpisać na jakąś wiadomość sprzed kilku godzin, ogarnąć się, zatroszczyć, uśmiechnąć, wesprzeć, być. I to wszystko dzieje się w momencie, w którym powinnaś też popatrzeć na swoje dobro. Ale zazwyczaj jest tak, że siebie stawiamy gdzieś tam trochę dalej. I wiesz co? Kiedyś myślałam, że to coś ze mną jest nie tak, no bo skoro inne kobiety dają radę, ogarniają to wszystko, a ja jestem zmęczona takimi podstawowymi rzeczami, no to znaczy, że coś ze mną jest nie tak. Aż w końcu zaczęłam zauważać też dzięki swojej pracy zawodowej, podczas setek rozmów z innymi kobietami, że ten problem, ta kwestia nie dotyczy tylko mnie, tylko większości z nas. Różnica polega na tym, że jedne z nas płaczą pod prysznicem czy w poduszkę, a drugie zaciskają te pięści, wbijają paznokcie i robią: dobra, dam radę, nie przesadzaj. I pewnie znasz to, bo ja też tak mówiłam. Jeszcze jeden dzień, jeszcze 2 dni do weekendu, jeszcze tydzień. Za miesiąc masz urlop, to odpoczniesz. Jeszcze tylko ten projekt, jeszcze tylko ten post, jeszcze tylko te zadanie, jeszcze tylko coś tam. A ten czas tak leciał i leciał i leciał i to To jeszcze tylko to, to za chwilę będę mogła odpocząć, zamieniało się w taką ciągłość. To zmęczenie psychiczne nie bierze się z braku snu. Ono bierze się z trybu życia muszę. Nie chcę, ale muszę. Muszę być silna, muszę być miła, muszę być grzeczna, muszę być uprzejma, muszę być pomocna, muszę być wspierająca. Muszę. A najgorsze muszę to jest muszę pokazać innym, że ogarniam i daję radę. Tylko że ty w środku zaczynasz krzyczeć. Tylko to jest taki niemy krzyk. Tylko ty go widzisz, słyszysz i czujesz. Kiedy to zmęczenie trwa za długo, zaczynasz tracić siebie, bo wszystko tak naprawdę robisz na autopilocie. Nie wiesz, co cię interesuje, nie wiesz, co naprawdę lubisz, nie wiesz, co sprawia ci przyjemność. Wszystko jest takie bez smaku. Straszne jest to, że nawet rzeczy, które normalnie sprawiłyby ci przyjemność, teraz są kolejnym zadaniem do odhaczenia. Nie cieszysz się ze spotkania z koleżanką, przyjaciółką na kawę w waszej ulubionej kawiarni, tylko masz w głowie, że ty musisz odbyć, odbębnić to spotkanie. Nie cieszysz się na randkę z mężem, no bo w domu przecież czeka jeszcze stos prania i obiad do ugotowania, a Baśka z trzeciego piętra w pracy coś od ciebie chciała na wczoraj. Nie cieszysz się ze spędzonego czasu z dziećmi podczas grania w planszówki, no bo myślisz, że przecież jeszcze lekcje są nieodrobione i trzeba to ogarnąć, a jutro jest zebranie, więc też nie odpoczniesz. No i w końcu przychodzi ten dzień, że dłużej tak się nie da. Kiedy chcesz wyłączyć telefon, zniknąć, po prostu najlepiej, żebyś nie istniała. Kiedy łzy lecą ci na koszulę, nie żartuję. Kiedy łzy lecą po prostu bez powodu, nic się nie dzieje, ale nie potrafisz powstrzymać, uspokoić tego płaczu. To jest taki płacz bezradności, bezsilności. I trudne jest jeszcze to, że ten powód wydaje się być taki w cudzysłowie banalny. No bo co, bo jesteś zmęczona? I wtedy zaczynasz się zastanawiać, co płaczę, bo jestem zmęczona? Serio? Inni mają gorzej. Tylko to jest bardzo ważny moment, bo w tym momencie zaczynasz zauważać siebie i zaczynasz zauważać, że coś jest grubo nie tak. Bo to właśnie ciało zaczyna ci pokazywać, że hej, hej, coś się dzieje nie tak, alarm, płaczesz bez powodu. Zmęczenie to nie jest porażka, to nie jest powód do wstydu. To jest taki jebutny sygnał, że dawałaś od siebie bardzo długo więcej, niż miałaś na to przestrzeń, siłę.
i zasoby. Kiedy w końcu przestaniesz z tym walczyć, a zaczniesz to zauważać, wydarzy się coś bardzo ważnego. Zaczniesz uczyć się odpoczywać bez poczucia winy. Na przykład nauczysz się mówić nie i stawiać granice. Nauczysz się wybierać siebie, nie bo jesteś egoistką, tylko właśnie o to, że chcesz o siebie zadbać. Dlatego, że masz prawo żyć, a nie przeżyć. Boże, jaka ja jestem mądra czasem. W tym momencie zaczynasz odzyskiwać siebie kawałek po kawałku. Ciało, spokój, sen, emocje, układ nerwowy zaczyna się uspokajać. Zaufaj mi, to nie dzieje się od razu. Na to potrzeba czasu, ale ten czas możesz sobie dać. A daj se. A co ci szkodzi? Zadaj sobie teraz jedno ważne pytanie, które zmienia wszystko. To jest pytanie game changer. Czego ja tak naprawdę potrzebuję? Jeśli jesteś zmęczona, nie musisz tego tłumaczyć. Ok? Nie musisz nikomu udowadniać, że ty musisz odpocząć. Zrozumiałe? Nie musisz być superbohaterką. Nie żyjemy w filmie Marvela. You know. Świat nie potrzebuje kolejnej kobiety, która wszystko znosi, a potrzebuje takiej, która żyje prawdziwie w zgodzie ze sobą samą. Zmęczenie psychiczne nie czyni cię osobą słabą. Ono przypomina, że jesteś człowiekiem. Roboty się nie męczą. Roboty się mogą zepsuć, ale można je naprawić. A tutaj wiesz, zasługujesz na troskę i opiekę, tak jak ty opiekujesz się i troszczysz o innych. Zapamiętaj to sobie. Nie będę powtarzać. Zasługujesz na to. Zrób to dzisiaj. Zatrzymaj się na chwilę. Odłóż telefon na bok. Wyjdź sama na spacer. Weź tą książkę z kupki wstydu i przeczytaj chociaż jeden rozdział. Albo po prostu pozwól sobie nic nie robić. Odpocznij, odetchnij, bo od tak prostych rzeczy zaczyna się powrót do siebie samej. Od tego jednego momentu, od tej jednej chwili, w której mówisz: okej, to ja już dzisiaj nic nie muszę. Jeśli czujesz, że ten film był o tobie, albo znasz kobietę, która potrzebowałaby to usłyszeć, zostaw w komentarzu serduszko albo zasubskrybuj mój kanał. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Do zobaczenia, buziaki, cześć, pa.